Teraz ja.
Trzymaj na samoobronę. Trzymaj dla samoobrony.
Już!
Trzymaj dla samoobrony, walnij.
Nie nagrywaj!
Nie.
Opa, czemu nie?
Witamy YouTube!
Witamy wielki YouTube JB Darka.
JB
JB się sprzedał, ma 70 dolarów.
Nie oglądajcie jego, JB się sprzedał, 70 dolarów klikania.
Dresie! Nie żyjesz, dresie! Marcią lepszy! Marcią lepszy!
Cześć, witajcie wszyscy, z tej strony JB Dark i osobiście jestem już po dwutygodniowym urlopie z Sierakowa, tak? Wróciłem z obozu sportowego, aktualnie właśnie przyszedłem z torbami, jeszcze się na nie wypakowałem, po prostu chcę coś szybko nagrać, szybko zmontować i szybko wrzucić, żeby dać wam znać, że już wróciłem. Nie obyło się też bez różnych przygód w tym Sierakowie, ale to niedługo o tym wam opowiem, może, nie wiem, zobaczymy. I tak, wróciłem do domu, jest 19:15, 27 lipca. Za 13 chyba dni mija pierwszy rok mojej tak jakby kariery, no nie no, po prostu mojego bycia na YouTubie, mojego kręcenia na YouTubie. I szczerze mówiąc, jest to też również dzień moich urodzin, moich 18 urodzin, tak? To akurat tutaj już taki będzie film po prostu informacyjny, różne takie inne duperele. Jako że wracam, bardzo dużo mam pomysłów odnośnie Cube Worlda, ponieważ wróciłem, zauważyłem, że mnóstwo ludzi już ma naprawdę po 60, po 100, niektórzy mają nawet po 1000, tyle że to już jest z cheatami, czyli z programami, które zmieniają dane po prostu w grze. I muszę niestety nadrobić <laughs> troszeczkę to poprzez filmy, po prostu kręcenie filmów. Mam nadzieję, że jako tako się spodoba. Miałem też taki pomysł, żeby po prostu zrobić taką, nie wiem, scenkę, żeby na kamerze się nagrać, że wróciłem, ale no niestety nic mi się nie udało. Nie udało mi się znaleźć kamerki, jeszcze nikogo w domu nie ma, szczerze mówiąc wróciłem sam z Poznania do Warszawy, a później z Warszawy do Podkowy, tak więc trochę drogi miałem, 8 godzin jechałem, znaczy ogólnie to wszystko mi zajęło 8 godzin. No i cóż, jakie mam plany? Aktualnie nie mam żadnych planów, po prostu wrzucać to, co nagrane, nagrywać go znowu. Po prostu informuję was, że będę teraz na YouTubie, powracam tak jakby z tej dwutygodniowej przerwy i pozdrawiam wszystkich tych, którzy nie mieli tej przerwy, tylko siedzieli przed kompem. Wszyscy wiedzą, o kogo chodzi. <coughs> Marcin. Tak więc, no cóż, powracamy. I jeszcze jedna taka wzmianka, mała wzmianka. Zaczniemy nagrywać League of Legends, tylko teraz już tak na poważnie, nie że żadne takie z widzami albo coś tego typu, tyle że to będzie już prawdziwy, tak jakby Prawdziwa playlista poświęcona League of Legends grze, ponieważ dostaję teraz standardowy monitor 1280 na 720 lub troszeczkę większy, czyli 720p, albo HD, albo Full HD, o tak. Tak więc to tyle chyba z mojej strony, wróciłem. Tak więc mam nadzieję, że wy również mieliście udane wakacje, albo lub będziecie mieli, bo niektórzy jeszcze nie skończyli, jeszcze się wakacje nie skończyły, przed nami jeszcze długi, długi miesiąc, tak więc no cóż, widzimy się w przyszłych materiałach, pewnie jutro coś zobaczycie, albo jeszcze na dzisiaj wieczorem. Tak więc do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć!